Hejka widzowie, dzisiaj jesteśmy w Minecraft Survival, tryb jednoosobowy. Ale zanim do tego przejdziemy, to zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I dzisiaj się troszeczkę pozmieniało, nazwa serwera jest CzarnyCharkter, nie Wiśniowy Raj, Kraina Wiśni, tylko CzarnyCharkter. No bo ze względu na to, że mam czarny skin, tarcza, oj proszę bardzo, netheritowa zbrojka zakładam. No i przechodzimy do zmian. Już spoilera trochę może macie. Dzisiaj tutaj już dałem świąteczne rzeczy, lizaki. Wiem, że może trochę za wcześnie o tym myślę, ale dzisiaj jest 31.10.2023 rok, października, ostatni dzień. Wolę wcześniej o tym myśleć niż za późno i dzisiaj jest Halloween, więc tutaj mamy dynię, więc z tej okazji wykrawana dynia i tak się widzi, czyli jak się Enderman popatrzy na ciebie, to nic ci nie zrobi. Ja tak nie będę, bo nic nie widzę. Tutaj zrobiłem blok śniegu z kreatywnego oczywiście. I tutaj wczoraj dałem płotki, no, tutaj no, bloki ze śniegu po prostu. Tutaj obok szkoły. Tutaj ładnie to tego wygląda. No muszę iść po bloku śniegów. O. I tutaj mam schody. Czy no nie muszę iść, ale ładnie byłoby traktować to jako ścieżka, bo się robiłem. Tutaj co jedną kratkę mam po prostu płotki. Więc fajnie. Halloween. A, widzowie, bo jak kiedyś nagrywałem film, to zobaczyłem, że od tutaj nie ma oko Endera. No i myślałem, że dlatego nie działa ten portal do Endu, ale to nie dlatego, tylko po prostu nie wiem. To będzie mój taki jakby śmietnik głowy, ja się palę, nie zobaczyłem. No i tutaj też są schodki, wchodzimy, schodzimy. Tutaj się to ciągnie, tutaj też schodki, ty, bo ja zginę, nie mogę zginąć, no. Dobra, tutaj mamy lizaki, to był Merin jak coś, bo u mnie pada deszcz, się troszeczkę boi. Na zamku jeszcze nie udekorowałem. Tutaj lizaki i dynie, tutaj jest wejście, tutaj już zrobiłem wszystko na czarno, czekajcie, bo nie widzicie, o, na czarny, czarny beton, to do strzelania z łuku. Dobra, jednak będę tak chodził, bo nic nie widać. Tutaj jest zoo, pokażę wam zmiany. Tylko nie wiem, czemu nie ma delfinów, ale dobra.
Tutaj mam pieski, jest jeden Sheldon. Jeden widz dał mi imiona dla zwierząt, ale jeszcze im nie dam, dam im. Tutaj koniki, jeden czarny, czyli mój kolor szaro-biały. Tutaj mamy dwie pandy, bambusy, dałem im zagrodę, żeby nie uciekły, bo przez bambusy mogło się spiąć i uciec. Niedźwiedzie polarne, jak ich walnę, to będą mnie bić, ale nie chcę ich bić. Tutaj mają też śnieg, no bo niedźwiedzie polarne po prostu żyją w zimnych krajach. Tutaj powinien być delfiny, ale nie ma. Tutaj mam papuszki, o. Tarczę też zdejmę. O. A tutaj żaby. No widzowie, żaby w zoo to nie codzienna sytuacja, <laughs> żeby można spotkać, ale to takie rzeczy tylko u mnie. No i na razie to byłoby ze zwierząt tyle. Zachód słońca. Zwierzęta jeszcze dorobię, imiona też potem dam, ale tak skończę wszystko. Jeszcze będę robił fajerwerki te pirotechniczne. Ale to nie dzisiaj, tylko po prostu poza odcinkiem się tym zajmę. I to będzie na odcinku przedostatni dzień grudnia, czyli żegnamy rok 2023, a witamy 2024. No tam jeszcze na razie tych lizaków nie zrobiłem, no bo no nie miałem czasu wczoraj. Tutaj też są schody, śnieg. No i widzowie, mam choinkę z drzewa świerkowego i betony, żeby tak ładnie ją udekorować. Prezentów ze szalkerowych skrzynek nie będę dawał, no bo sam na siebie prezentu, no to bez sensu. Tutaj pieski zostały dwa, nakarmię ich, hop, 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 wszyscy dostaną, dobra. Więc następny Minecraft będzie, jak robię po prostu, no, fajerwerki pirotechniczne. Czyli, że zmieniają kolor, ale dobra, to tym się będziemy zajmować na następnym odcinku. No w tym roku się nic nie zmieniło. W szpitalu jeszcze nie miałem pacjentów, tutaj też są dynie. A w szpitalu to tam nic ciekawego na razie. No i tutaj też mam taką samą choinkę. O, i widzę, że pan szkielet też jest jako dyń, też ma głowę szkieleta. Nie tym razem, panie szkielet. Nie tym razem. Mam poziom trudny, więc zginiesz. A, myślałem, że dynie. No jak możecie słyszeć, pada u mnie deszcz, bo mam okno otwarte. Wioskę jeszcze będę musiał jakoś ładnie udekorować. No w kościele no to się nic nie dzieje, nie ma mszy na razie. Powinna być, a nie ma. Tutaj też lizaki są. Dzwony do kościoła, nie słyszycie, bo mam ściszone.
No i mój domek. O, to w moim domku się nic nie zmieniło. No, magazyn mam, elytra, naprawa i tak dalej. No, dzisiaj film będzie tylko 10-minutowy. A tylko się jeszcze prześpię. Odbij pocisk za pomocą tarczy, czyli jak szkielet do mnie strzela łukiem, strzał tą prawym przyciskiem myszy tarczę siebie broni i we mnie nie trafi. Jeszcze tylko muszę, widzowie, dokończyć tutaj, już wam pokazuję co. Więc będzie jeszcze stół wigilijny, będą te fajerwerki właśnie, ale to dopiero w grudniu, gdzieś 28 albo 30. No bo na razie się tylko szykuję, bo teraz już jutro będzie 1 listopada. Jutro się do szkoły nie idzie, więc jutro będzie wolne, w czwartek też. No tutaj musiałem dobudować troszeczkę wiśni. No to troszeczkę mogę też teraz pobudować, żeby nic nie robić, się zmienię na kreatywny. Rybek nie ma, no bo niestety pozdychały. Schodów <laughs> też nie ma, więc tak to dziwnie trochę wygląda. No ale no trudno, więc następny film będzie z tworzenia stołu wigilijnego, tych fajerwerek pirotechnicznych. Ale to gdzieś dopiero w grudniu. No, albo że wcześniej będzie. Więc no. Takie mam plany na najbliższe Minecrafty. No i jeszcze by pasowało Minecrafta tryb wieloosobowy i ten, gdzie gram tylko na survivalu, ten mój jeszcze jeden świat. Więc no, dokończę jeszcze tutaj jeden rządek. O, po Minecrafta też mega dawno nie było. Melin to tak <laughs> mruczy sobie leży. Nie mogę pokazać wam kamerką, bo mi się zaraz odłącza, tego bym nie chciał. Dobra, okej. Home, dokończymy. No i cały blok sobie dokończę później, więc no. Dobra. Się zastanawiałem, co nagrać, ale sobie pomyślałem, a Minecrafta nagram, bo dawno tej gry nie było. Dobra, jeszcze minuta filmu, hop, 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 no i akurat skończyłem. A jeszcze tutaj trzeba, tu Dzisiaj Halloween. Szkielet nawet był. Halloween. No i co? Naraz. O, tak wygląda z lotu ptaka mój serwer, jednoosobowy zamek, zoo, blok śniegu, tu cmentarz będzie. No więc napiszcie, jak wam się to podoba. Ocencie to. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku choinka. Więc widzimy się w kolejnym odcinku, jak będziemy robić fajerwerki pirotechniczne. Wytłumaczę wam, co to znaczy te pirotechniczne dopiero na następnym Minecrafcie, więc łapeczka do góry, subskrypcja i komentarz. To był CzarnyCharkter, więc hej, do jutra. Jutro będzie, nie wiem co jeszcze, ale pomyślę, więc hej.